Witamy Was bardzo serdecznie na kanale.
Śpiew zbroi.
Ja jestem Piotrek,
Ja jestem Paker.
a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o łowcach. Potargany człowiek przemieszcza się pomiędzy cieniami drzew i tropi bandę orków, która ma zamiar zaatakować pobliską farmę. Elfka w ostatniej chwili robi unik przed lodowym oddechem białego smoka i posyła strzałę za strzałą, szukając luk pomiędzy grubymi łuskami. Aż wreszcie pół elf, gwiżdżąc, przyzywa do siebie jastrzębia i posyła go na przeciwnika, aby samemu mieć ułatwienie w ataku. Gdzieś za miastami i miasteczkami, za ogrodzeniami najodleglejszych farm, na granicy kniei, której jeszcze nikt nie zbadał, czy na najbardziej rozległych, pustynnych płaskowyżach. Oczy łowcy bezustannie przeczesują otoczenie. Łowcy specjalizują się w łowach na potwory, które zagrażają cywilizacjom. Czy to jakieś straszne potworności, czy nawet bandyci, smoki, a nawet olbrzymy. Uczą się śledzić swoje ofiary na podobieństwo drapieżników. A to, co czyni ich specjalnymi, to specjalne przeszkolenie, które pozwala im polować na konkretny typ potworów. Dzięki temu, że łowcy żyją w dziczy, nauczyli się również korzystać z magii przyrody, dzięki czemu potrafią rzucać zaklęcia. Ich talenty i umiejętności wyrabiają się w trudach, w niekiedy bardzo trudnych warunkach przy ochronie pogranicza. Łowcy bardzo dobrze zdają sobie sprawę z tego, że mogą się utrzymać z myślistwa, zbieractwa, czy po prostu zaopatrywania jakichś wiosek w zwierzynę. Jednak niekiedy zdarza się tak, że łowcy łączą się w specjalne zakony lub nawet współpracują z kręgami druidycznymi. Bardzo dobrze zdają sobie sprawę, że w przypadku ataku smoka czy bandy orków mogą okazać się ostatnią linią obrony. Łowcy to idealny materiał na poszukiwacza przygód, ponieważ obce są im wygody miasta, wygodne łóżka czy normalna strawa. Bardzo często nie pasuje im to, w jaki sposób miejscy poszukiwacze przygód narzekają na to, że niewygodnie im spać na ziemi lub jeść źle przyprawione jedzenie. Jednak bardzo szybko się uczą, że miejski poszukiwacz przygód, pomimo tego, że nie potrafi sobie upolować jedzenia ani znaleźć wody pitnej, bardzo szybko nadrabia te braki innymi sposobami. Tworząc postać łowcy, dobrze się zastanów, w jaki sposób nabył on swoje umiejętności. Czy może miałeś mentora, który nauczył cię wszystkiego, co wiesz? Czy może twój mentor umarł, zginął, zabity przez jakąś bestię, która teraz stała się twoim wrogiem numer 1? A może pomagałeś przy kręgu druidzkim, który nauczył cię zarówno jak przetrwać w dziczy, oraz tego, jak używać wiedzy tajemnej. Skąd bierze się twoja nienawiść do określonego typu przeciwnika? Czy może zabił twoją kochaną osobę, albo zniszczył wieś, w której się wychowywałeś? Czy wkroczenie na ścieżkę przygody jest przedłużeniem twojej straży nad bezdrożami, czy może życiowym przełomem?
I jak już tradycja nakazuje, zacznijmy budowę naszego łowcy od kości wytrzymałości. Ta klasa dostała kość K10, więc nasze maksymalne życie na pierwszym poziomie to wartość 10, do której dodajemy modyfikator z naszej kondycji. I z każdym kolejnym poziomem, kiedy zwiększamy nasze życie, rzucamy właśnie tą kością K10, do której dodajemy modyfikator z kondycji lub wybieramy wartość średnią kości K10, która wynosi 6 i do niej też dodajemy modyfikator z kondycji. Następnie biegłości i tutaj jeżeli chodzi o pancerze, to biegłość mamy zarówno w lekkich, jak i w średnich zbrojach i mamy też biegłość w tarczy. Bronie. Tutaj mamy bronie proste, jak i żołnierskie. Nie mamy niestety biegłości w żadnych narzędziach. Rzuty obronne. Tutaj nasz łowca ma biegłość w sile i zręczności. A umiejętności wybieramy sobie 3 z wybranych. Atletyka, intuicja, opieka nad zwierzętami i percepcja, przyroda, sztuka przetrwania, skradanie się oraz śledztwo. I następnym w kolejności mamy nasze wybory co do ekwipunku. Naszym pierwszym wyborem jest to, czy wybieramy zbroję łuskową czy skórznię. Drugi wybór to dwa krótkie miecze lub dwie bronie białe proste. Następny wybór to są zestawy. I tutaj wybieramy pomiędzy zestawem badacza podziemi lub zestawem odkrywcy. I na koniec bierzemy po prostu długi łuk z zestawem 20 strzał. Dalej na poziomie pierwszym nasz bonus biegłości wynosi +2 oraz dostajemy dwie umiejętności. Pierwszą z nich jest ulubiony wróg. Działa to w ten sposób, że wybieramy sobie jednego wroga spośród kilku wskazanych w podręczniku i to są wrogowie na zasadzie na przykład potwory, czy bestie, abominacje, czy konstrukty. Lub ewentualnie możemy sobie wybrać dwa rodzaje ras humanoidalnych, czyli na przykład gobliny czy orki. I co za tym idzie? Wybierając tego naszego wroga, mamy na przykład przewagę na rzuty tropienia tych ras, które wybraliśmy, lub ewentualnie mamy też przewagę na wszystkie rzuty na inteligencję, które są związane z próbą przypomnienia sobie naszej postaci jakichś informacji na ich temat. Oraz poznajemy język tej rasy, którą wybieramy na naszego wroga. No i później z kolejnymi poziomami ilość tych wrogów się zwiększa, o czym będziemy na pewno mówić.
Również na poziomie pierwszym dostajemy taką umiejętność jak naturalny odkrywca. Polega ona na tym, że jako łowca bardzo dobrze zaznajomiliśmy się z pewnym typem terenu i mamy przewagę w pewnych aspektach, jeżeli się poruszamy po tym terenie. Wybieramy sobie jeden z dostępnych, może to być na przykład arktyczny, podmroczny, nadbrzeżny czy pustynny. Jeżeli wykonujemy testy na mądrość czy inteligencję, umiejętności właśnie związanych z tymi cechami, to mamy doliczany podwójny bonus zbiegłości, czyli mamy w tych umiejętnościach ekspertyzę. Dodatkowo z poruszania się po konkretnym terenie mamy następujące korzyści. Po pierwsze, taki teren nie spowalnia drużyny, w której jest nasz łowca. To znaczy, że ilość naszego ruchu jest cały czas taka sama, a nie jest skracana o połowę. Dodatkowo, na danym terenie nasza drużyna nie jest w stanie się zgubić, chyba że za sprawą magii. Twój łowca jest również podwójnie czujny na tym terenie. Nawet jeżeli robi coś dodatkowego, na przykład szuka pożywienia czy tropi jakichś bandytów. Podróżując w pojedynkę, jesteśmy w stanie skradać się w tempie normalnego ruchu. Następnym atutem jest to, że jeżeli szukamy pożywienia na tym naszym specjalnym terenie, znajdujemy go dwa razy więcej. I ostatnia korzyść to tropienie. Jesteśmy w stanie stwierdzić, ile było tych istot, które tropiliśmy, jakiego były rozmiaru i czy akurat tędy przechodziły.
Na drugim poziomie wybieramy styl walki, jakiego używa nasz łowca. Mamy ich 4 i wybieramy jeden. Pierwszy z nich to defensywa, która pozwala nam dodać +1 do naszej klasy pancerza, jeżeli nosimy zbroję. Drugi to fechtunek, który pozwala nam dodać +2 do obrażeń z naszej broni, jeżeli używamy tylko broni w jednej ręce. Następnie mamy strzelectwo, które pozwala nam dodać +2 do rzutów na trafienie bronią dystansową. I na koniec mamy walkę dwoma brońmi, które pozwala nam dodać modyfikator z umiejętności, której używamy do ataku, jeżeli tą drugą bronią atakujemy jako akcja bonusowa.
Na drugim poziomie mamy dwie komórki zaklęć i dwa zaklęcia pierwszego poziomu z listy zaklęć łowcy. Możemy wymienić jedno zaklęcie za każdym razem, kiedy zdobywamy poziom, ale musimy pamiętać, że musi być to zaklęcie z listy tej klasy. Stopień trudności naszych zaklęć to 8, dodać modyfikator z biegłości, dodać modyfikator z mądrości. A bonus do ataku to modyfikator z biegłości plus modyfikator z mądrości.
Na trzecim poziomie znamy już 3 zaklęcia i też dostajemy trzecią komórkę zaklęć poziomu pierwszego. Co niesie ze sobą trzeci poziom, to w końcu wybieramy archetyp naszego łowcy oraz otrzymujemy zdolność pierwotne zmysły. Jako akcję możemy zużyć komórkę zaklęć, aby rozpocząć wykrywanie wrogów. Działa to na takiej zasadzie, że biorąc komórkę zaklęć na danym poziomie, możemy przez dany okres czasu wykrywać różne rodzaje wrogów, którzy są podani w podręczniku. Czas działania tego wykrywania jest związany ściśle z poziomem komórki zaklęć, gdzie pierwszopoziomowa komórka zaklęć to 1 minuta, drugopoziomowa to 2 i tak dalej, i tak dalej. Obszar, na którym możemy wykryć tych wrogów, to 1,5 kilometra, a jeżeli wykrywamy tego wroga jednocześnie będąc na naszym ulubionym terenie, to ten dystans zwiększa się do 9 kilometrów. Jednak w tym obszarze wykrywamy tylko obecność, ale nie znamy dokładnej lokalizacji i ilości tych wrogów.
Na czwartym poziomie otrzymujemy zwiększenie cech lub jeden atut.
Na piątym poziomie nasz bonus zbiegłości rośnie do plus 3. Magicznie znamy już 4 zaklęcia. Posiadamy 4 komórki zaklęć pierwszego poziomu i 2 komórki zaklęć poziomu drugiego. Oraz jeżeli chodzi o umiejętności, to teraz dysponujemy już dodatkowym atakiem.
Na szóstym poziomie otrzymujemy ulepszenie ulubionego wroga. To znaczy, że dodajemy sobie kolejnego tego wroga oraz związany z nim język, ale musimy mieć na uwadze to, żeby ten wróg był uwarunkowany tym, co do tej pory przeżyliśmy w naszej przygodzie. Dodatkowo ulepszamy jeszcze nasz ulubiony teren, po prostu wybierając kolejny teren, w którym jesteśmy specjalistą.
Siódmy poziom to piąte znane zaklęcie oraz trzecia komórka zaklęć poziomu drugiego, jak i umiejętność z naszego archetypu łowcy.
Na poziomie ósmym otrzymujemy zwiększenie cech lub jeden atut. Dodatkowo uzyskujemy umiejętność lekki krok, który pozwala nam na to, Aby w każdym trudnym terenie nasz ruch nie był skrócony o połowę. Dodatkowo rośliny na danym terenie nie spowalniają nas oraz nie otrzymujemy od nich żadnych obrażeń. Mamy również ułatwienie w rzutach obronnych przeciwko roślinom, które zostały magicznie stworzone lub magicznie zmanipulowane.
Na poziomie 9 nasz bonus biegłości wzrasta już do plus 4. Znamy 6 zaklęć oraz zyskujemy już dwie komórki zaklęć poziomu trzeciego.
Na poziomie 10 otrzymujemy kolejne ulepszenie ulubionego wroga, czyli tak jak już wspominałem, dostajemy ulubionego wroga wraz z jego językiem, jeżeli jakiś występuje, i musi być to uwarunkowane naszą dotychczasową przygodą. Dodatkowo uzyskujemy umiejętność ukrycie na widoku, a polega ta umiejętność na tym, że spędzamy jedną minutę przygotowując specjalny, naturalny kamuflaż z materiałów, które znajdujemy naturalnie w przyrodzie. Jeżeli obiekt, na którym się próbujemy ukryć, jest co najmniej naszych rozmiarów i używamy tych materiałów do kamuflażu, dostajemy bonus równy plus 10 do naszych rzutów na zręczność. Jeżeli się ruszymy, to będziemy musieli ponownie rzucić na skradanie się, żeby odzyskać ten kamuflaż.
Na poziomie 11 dostajemy już nasze znane siódme zaklęcie. Mamy też już trzecią komórkę zaklęć poziomu trzeciego i rozwijamy umiejętność z naszego archetypu łowcy.
Na poziomie 12 uzyskujemy kolejne zwiększenie cech lub jeden atut.
Poziom 13 to zwiększenie naszej premii zbiegłości do plus 5. Znamy już 8 zaklęć oraz otrzymujemy pierwszą komórkę zaklęć poziomu czwartego.
Na poziomie 14 otrzymujemy kolejne ulepszenie ulubionego wroga oraz utrzymujemy umiejętność zniknięcie bez śladu. Umiejętność ta polega na tym, że możemy teraz używać akcji ukrycia się jako akcji dodatkowej i co więcej, nie da się nas wytropić niemagicznymi metodami, chyba że sami specjalnie zostawimy jakiś trop.
Poziom 15 to już dziewiąte zaklęcie, które znamy oraz druga komórka zaklęć poziomu czwartego. I zyskujemy też umiejętność związaną z archetypem naszego łowcy.
Na poziomie 16 otrzymujemy kolejne zwiększenie cech lub jeden atut.
Na poziomie 17 nasz bonus zbiegłości jest już równy plus 6. Znamy 10 zaklęć. Dostajemy trzecią komórkę zaklęć poziomu czwartego oraz pierwszą komórkę zaklęć poziomu piątego.
Na poziomie 18 otrzymujemy umiejętność zwierzęce zmysły.
Polega to na tym, że wyrobiliśmy już sobie specjalne umiejętności, które pozwalają nam lepiej walczyć z istotami niewidzialnymi. Nie mamy już utrudnienia w ataku przeciwko istotom, które są niewidzialne. Dodatkowo jesteśmy w stanie wykryć obecność istoty niewidzialnej w obrębie 9 metrów, jeżeli sami nie jesteśmy oślepieni lub ogłuszeni oraz jeżeli te istoty nie są przed nami specjalnie ukryte.
Poziom 19 to nasze ostatnie zwiększenie cech lub wybranie atutu. Zyskujemy już 11 zaklęć, które znamy i dostajemy drugą komórkę zaklęć poziomu 5.
Na poziomie 20 dostajemy umiejętność pogromca wrogów. Polega to na tym, że raz w swojej turze jesteśmy w stanie dodać modyfikator ze swojej mądrości do rzutu na atak bądź do rzutu na obrażenia przeciwko swojemu ulubionemu wrogowi. Jednak musimy się na ten dodatek zdecydować przed rzutem, zanim zostaną zastosowane jego efekty. A więc tak, łowca. Moim zdaniem ta postać to prawdziwy mistrz przetrwania. Coś na zasadzie druida, jeżeli tylko byśmy chcieli po prostu używać metalu. Oczywiście jest to moim zdaniem postać dla bardziej przychylna dla początkujących graczy, z tego względu, że umiejętności, których używamy, nie jest ich specjalnie dużo i nie są skomplikowane. Ponadto zaklęcia, których używamy, również nie jest to tyle zaklęć, których na przykład ma druid czy czarownik. Jeżeli chodzi o to, jak grać łowcą, to moim zdaniem jest to postać bardzo sytuacyjna. Dobrze by było na początku kampanii omówić z mistrzem gry to, w jakich terenach będzie działa się kampania, jakich przeciwników będziemy spotykać tak, aby nasz łowca po prostu był przydatny, żebyśmy nie czuli się podczas kampanii, że jesteśmy absolutnie nieprzydatni, że tropimy olbrzymy, a w kampanii głównymi przeciwnikami są smoki, chociaż są kampanie, które na szczęście mają obu tych przeciwników. <laughs> Także łowca jest bardzo sytuacyjną postacią.
No właśnie, no ja tutaj mam taki troszeczkę problem z tym łowcą. Głównie dlatego, że jesteśmy w stanie bez problemu grać wojownikiem jako użytkownik broni dystansowej. Chociaż może też nie powiedzieliśmy do końca, że to, że gramy łowcą, oznacza, że musimy walczyć bronią dystansową, bo nasz łowca też nawet dobrze będzie się sprawdzał w roli pierwszoliniowego, prawda, wojownika z dwoma broniami w rękach.
Co nie zmienia faktu, że jeżeli sobie przejrzymy te umiejętności naszego łowcy i porównamy na przykład z wojownikiem, no to niestety wychodzi troszeczkę słabiej. A już sztandarowo na pewno można tutaj wskazać, że przez wszystkie 20 poziomów dostajemy tylko raz dodatkowy atak, więc w porównaniu do naszego wojownika, który ma tych ataków na 20 poziomie 5, no jest to troszeczkę różnica. No i teoretycznie jest to balansowane po pierwsze tym, że mamy tego naszego ulubionego wroga i mamy dostęp do tych zaklęć. No ale będąc szczerym, to jeżeli nie walczymy akurat z tym wrogiem, czy nie mamy za bardzo możliwości rzucania tych zaklęć, no to ten nasz wojownik znowu dalej lepiej wypada. I jaka jest moja recepta na to? To tutaj musimy siąść i bardzo mocno się zastanowić nad archetypem, bo właśnie archetypy i nawet nie te podręcznikowe, co te z dodatków, mogą sprawić, że ten nasz łowca nagle nabierze bardzo fajnego, że tak powiem, sposobu gry i rozgrywki.
Bardzo dziękujemy Wam dzisiaj za uwagę. Wiadomo, jeżeli chcecie być na bieżąco, subskrybujcie, zostawiajcie lajki w górę, <laughs> lajki w dół, komentarze. Każdy typ Waszej odpowiedzi jest dla nas informacją, czy robimy coś dobrze, czy robimy coś źle. A tymczasem bardzo Wam dziękujemy. Do zobaczenia. Cześć.